A co szlifować jeszcze? <laughs> Mi się przypomina jeszcze taka sytuacja. Słuchajcie, z mojego drugiego ślubu. Ślub zorganizowaliśmy za granicą, na morzu. No i przyjechała oczywiście pewna grupa gości, którzy w tej uroczystości mieli uczestniczyć. Logistyka wydarzenia bardzo trudna, dlatego że kraj ym, odległy, ym, zakwaterowanie tych ludzi, ym, transport na miejscu po górach ym, i do tego jeszcze akcent morski, <laughs> czyli statek, ym, jakiś scenariusz zaaranżowany uroczystości, ym, jakieś sprawy formalne gdzieś w pałacu w Sanremo. I w momencie, kiedy zorganizowałem mniej więcej didaskalia tej całej uroczystości, głównym punktem programu było porwanie <clears throat> jachtem numer jeden i pościg jachtem numer dwa. Miałem kapitana z Niemiec, mojego przyjaciela, który przyjechał tam z dokumentami wszystkimi, statki były zakontraktowane, dystrybutor czy oferent tej możliwości był przygotowany, no i my w dzień uroczystości, co do godziny przygotowani, <clears throat> mieliśmy zjechać na dół, te statki przejąć i po jakiejś dwugodzinnej rundce wrócić na uroczystości już oficjalne, domowe, urzędowe. Ale no, jak to w życiu przeważnie bywa, <clears throat> motocykl, którym mieliśmy, którym ja miałem porywać moją małżonkę, odmówił posłuszeństwa, jak to często <laughs> się zdarza, i odmówił zresztą nie pierwszy raz, mając specyficzny, <clears throat> specyficzne podejście do kobiet. No, jednym odmawia, <laughs> innym nie odmawia, nie wiem, z czego to wynika. Grunt, że motocykl odmówił posłuszeństwa. No była w tym też oczywiście moja wina, bo mogłem się bardziej przyłożyć, sprawdzić to wieczorem, no ale z kolei wieczorem <clears throat> mój obecny doszły ex <laughs> teść, a mój przyjaciel postanowił jednak ze mną dobrze się napić w ramach brakującego wieczoru kawalerskiego. No i summa summarum <clears throat> jakiś tam dwóch godzin brakło na przygotowanie. Więc jechaliśmy z jakimś tam opóźnieniem. Porwaliśmy statek, ale przez trudności jakieś tam administracyjne na miejscu trzeba było podzielić naszą grupę i miejsca tych, cumowania tych dwóch statków były różne i no, nieco odległe. No, kwestia tam piętnastominutowego spaceru wzdłuż portu. Ja porwałem swoją małżonkę i odpłynąłem z moją niemiecką drużyną.
która wtedy wspierała mnie właśnie w sprawach <clears throat> marynistycznych. Natomiast cała reszta rodziny miała nas gonić drugim statkiem, który był przygotowany oczywiście z załogą. Wystarczyło tylko się tam zaokrętować i według porozumienia wypłynąć tymi samymi główkami portu. I słuchajcie, nie przewidziałem tego, że mając drużynę gości, bo moja <laughs> drużyna na statku siedziała i odpłynęła, natomiast mając grupę gości, z których wszyscy byli albo rodziną, albo moimi przyjaciółmi, albo moimi znajomymi, z którymi no, ileś czasu już spędziłem. Nie przewidziałem, że nie znajdzie się tam, słuchajcie, ani jeden mężczyzna, który przyjmie rolę dowódcy i poprowadzi tą grupę w odpowiednim miejscu, mając wszystkie informacje, które im dostarczyłem, <clears throat> i przeprowadzi ten manewr na tyle szybko, że w ciągu tych piętnastu czy dwudziestu minut przejdą tam, zaokrętują się na ten statek i wypłyną. Nastąpił poślizg czasowy, dezorganizacja, bezwład, jak stado owieczek, gdzieś się tam rozeszli, nie wiedząc, co mają robić. <clears throat> Summa summarum, z prawie dwugodzinnym, <laughs> słuchajcie, opóźnieniem przycumowaliśmy z powrotem, mając udać się do urzędu włoskiego pałacu na oficjalną uroczystość. Moja małżonka załamana, że tam już nie zdążymy. Rodzina w konsternacji. <clears throat> I słuchajcie, w momencie, kiedy przycumowaliśmy do tego portu, ja już również odpuściłem, że niech się dzieje to, co powinno się dziać. Przybiega zdyszany nasz kolega, który mówi, że słuchajcie, jedźcie szybko, <laughs> bierzcie wasze Ferrari, jedźcie szybko do tego palazzo, dlatego że czekają tam na was. <laughs> Słuchajcie, czekają tam na was urzędnicy włoscy półtorej godziny, żeby udzielić wam ślubu. Mój kolega z Niemiec w szoku mówi, że w Niemczech byłby koniec, po pół godziny czas przeleciałby, następna para, urząd zamknięty i arrivederci. Czy auf Wiedersehen raczej. Tak jak samo jak i zresztą w Polsce. Natomiast tam czekali. No czekali, uroczystość się przebiegła z opóźnieniem, ale według naszych zamierzeń udało się, batalia się udała wygrać o włos, o ten mały włos, który kiedyś w pewnym momencie może wam braknąć, w momencie, kiedy będziecie nieprzygotowani <clears throat> i nie będziecie mieli sprawdzonej rzeczywistości wokół was. Więc nie tylko polerujcie swój miecz, nie tylko przeglądajcie wojska, nie tylko sprawdzajcie stan techniczny tego, co macie, sprawdzajcie ludzi przede wszystkim, sprawdzajcie to, czy oni w warunkach trudnych zachowają się tak, jak się powinni zachować, jak chcielibyście, żeby się zachowali. <clears throat> I na to poświęcajcie te pięć z tych siedmiu dni, które oswobodzicie sobie z tej beznadziejnej, bezsensownej karuzeli, na której część z Was się tam być może owija. I zobaczycie wtedy, że nie tylko będziecie mieli czas na przeglądanie waszych wojsk, ale będziecie w stanie się też przygotować do tych sytuacji trudnych językowo, psychicznie. Będziecie w stanie móc wywrzeć odpowiednie wrażenia na ludziach. Będziecie w stanie zadbać o swój wygląd zewnętrzny, o to, co sobą prezentujecie, o wasze gesty, o waszą mowę ciała, o wszystko to, kim jesteście, co macie tutaj, jaką macie wiedzę, jak potraficie ją przekazać, jak potraficie zareagować, jak potraficie się do sytuacji ustawić. Nawet drobny detal w waszym ubiorze może zaważyć na sytuacji, w której się znajdziecie. Drobny detal w waszej głowie, drobny światopogląd lub przekonanie, które sprawi, że wypowiecie nieodpowiednie zdanie w odpowiednim momencie i tym samym te szanse przelecą wam przed oczami. Dłużej będziecie żyć, większe będziecie mieć doświadczenie, będziecie patrzeć <clears throat> na tę sytuację z perspektywy już <laughs> nie młodego padawana, którzy mi tam ostatnio zarzucali, że mistrz bez butów chodzi i po to nagrywam wam filmy na tym nowym kanale. Zauważycie, że to również dzieje się cały czas. Ludzie bez doświadczenia, młodzi, którzy czas swój miast go poświęcić na rzeczy ważne, stracili na tą bezsensowną galopadę za sprawami błahymi. Widać, jak w sytuacjach, kiedy następuje weryfikacja, w której wy możecie brać udział, nie wiem, czy to rozmowa kwalifikacyjna, czy tych ludzi próbujecie na jakąś okoliczność przepytać, jakąś propozycję im złożyć, widzicie, jak bardzo oni się nie odnaleźli, jak bardzo nie potrafią zareagować na sytuację i na możliwość, która się pojawia. Wy sami to będziecie widzieć z perspektywy lat i z perspektywy waszego doświadczenia. Dlatego będąc tymi młodymi padawanami, pamiętajcie, że najcenniejszym waszym zasobem, który macie do wykorzystania, są nie pieniądze, nie wasze umiejętności nawet, tylko jest wasz czas i umiejętność dobrego go zagospodarowania, poświęcenia go na rzeczy, które kiedyś dla was zaprocentują i niech procentują.